Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Aleksander, kłaniam się już na starcie. Przepraszam Was bardzo za taką słabą regularność, ale dlaczego, co i jak wyjaśnię Wam wkrótce. No, na razie nie chciałbym tego robić. Potrwa to jeszcze, jeszcze kilka dni. Póki co przebywam teraz w Poznaniu. Jutro wyjeżdżam do Łodzi, chyba pojutrze yy, będę już wracał z powrotem, więc będę dla Was. Ale nie jest tak źle, bo na te e-maile, jak wiecie, odpowiadam. No niestety mam tylko czas w godzinach późnych wieczornych, więc idzie to jakoś mozolnie, ale jest, rozmawiamy, z, jak wiecie, przez telefon. Ci, z którymi się skontaktowałem, to wiedzą. Ruszamy jakoś naprzód. No, dajecie mi sporo roboty, muszę powiedzieć, i bardzo Wam serdecznie za to dziękuję. Także niedługo Wam wytłumaczę, o co chodzi i polecimy, polecimy dalej już tak z większą regularnością, bo widzę, że jest taka potrzeba. Dzisiaj natomiast będziemy mówili o tworzeniu kadr podoficerskich. Nie do końca to idzie, nie do końca to idzie. Powiem szczerze, że czasami zdarzają się takie kwiatki, że uuu, także będziemy mówili tutaj o takim kwiatku, o trwającym kursie podoficerskim, na którym wydarzyło się coś niecodziennego. Ale y, będzie tutaj pozytyw, ponieważ no, żołnierze komentują mocno to, co się dzieje na pewnym właśnie kursie i ta sytuacja, to wszystko dochodzi do mnie. Ja w bardzo szybkim tempie zbieram informacje i wysyłam pismo do dowódcy brygady, pytając, o co chodzi. Czy bowiem tak, czy będziemy mieli kolejne narodziny w wojsku? Zobaczymy, zobaczymy. No, nie aż tak na pewno, ale właśnie to będzie coś w tym stylu. Także zanim zaczniemy, łapka w górę, komentarz taktyczny, koniecznie kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić dalszych treści, a osobom, które wspierają kanał oraz tym osobom nie przewijającym reklam, tak, to bardzo, bardzo serdecznie dziękuję, kłaniam się Wam nisko. A osobom, które chciałyby dołączyć do właśnie wspierających kanał, no cóż, możecie znaleźć taką możliwość bezpośrednio pod filmem na YouTubie, bądź zapoznać się z opisem pod filmem. Tam również macie różne możliwości wsparcia. Mm, tak, także co?
Zaczynamy. Dobra, kochani, jest tak. Kursy podoficerskie, jak wiecie, niedawno, ja jeszcze te kilka lat temu, będąc instruktorem, a później pełniąc obowiązki dowódcy plutonu na szkole podoficerskiej, to było to zupełnie inaczej. Żeby być podoficerem, wpadało się tam do nas na szkołę. Ja byłem na szkole podoficerskiej Sił Powietrznych w Koszalinie. Starałem się dać jak najwięcej z siebie, żeby kształcić te kadry podoficerskie. Uważam, że jakoś tam mi się udało. Ludzi spotykam, jest dużo serdeczności, dużo fajnych wspomnień, jest super. Ale tam ludzie wpadali na dziesięć miesięcy. Myśmy ich tworzyli, tworzyli, wiadomo, lepiliśmy, mnóstwo satysfakcji z tej pracy. Fajnie. Ale nie o tym, nie o mnie. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak się tworzy kadry podoficerskie, no i jak się tworzy bardzo szybkie kursy. Dzisiaj naszym tematem będzie kurs podoficerski trwający pięć tygodni. pięć tygodni zaczął się jakoś na początku września, momencik, tak sprawdzę troszeczkę z pamięci, chyba zaczął się tam trzeciego, no nieważne, początek września w każdym razie. I teraz, moi drodzy, cóż tam się stało? Otóż dostałem informację, że jedna z kursantek, jedna pani, żołnierz zawodowy, przyjechała na ten kurs, będąc już w ciąży. Nie wiem, w którym jest miesiącu ciąży, już na początku powiem, ja nie mam nic przeciwko pani. Ja pani życzę jak najlepiej. Mam nadzieję, że ciąża przebiegnie bez żadnego, jak to się mówi, bez żadnych niespodzianek i zostanie pani szczęśliwą mamą. Jestem przekonany, że zostanie pani szczęśliwą mamą. Niestety, niestety muszę powiedzieć, że w opinii ludzi patrzących na tą sytuację tak całkiem z bliska oraz w mojej opinii nie do końca tak powinno to wszystko wyglądać. I już, kochani, mówimy, jak to wyszło, że to wyszło. Ja bardzo się cieszę, że ludzie na ten temat e, zaczęli mówić. Otóż, no cóż, pani przyjechała na kurs, wszystko ładnie, pięknie, ale zostało to zauważone, że pani na niektóre zajęcia zostaje, jest dowożona, można tak powiedzieć. Nie wiem na ile zajęć, z jaką częstotliwością, ale w każdym razie pani ta jest dowożona. Co się dzieje, dlaczego się dzieje, dlaczego tak jest, to się jakoś tam rozeszło. No i cóż, co niektóre gdzieś osoby zaczęły wnikać, o co chodzi, dlaczego żołnierze mówią halo. Ja też bym chciał. Ja też bym chciał. Co jest grane? Tutaj nagle się okazuje, że pani jest w ciąży. Pierwsze pytanie. Jak to się stało, że osoba będąc w ciąży pojawiła się na kursie podoficerskim? No ogólnie jest tak, że osoby w stanie błogosławionym, życzę wam wszystkim jak najlepiej, nie powinny być oddelegowywane poza jednostkę, nie powinny wykonywać obowiązków służbowych poza jednostką. A tutaj pani się zjawia. Wiadomo, z jednostki wojskowej, z której pani pochodzi, słyszałem, że jednostka nic na ten temat nie wie, w ogóle są zaskoczeni i tak dalej, i tak dalej. Być może tak jest. Nie wiadomo, czy pani wiedziała, czy pani nie wiedziała, czy pani zataiła tą informację. No nie byłoby fajnie, yy, prawda? Jak to wygląda z perspektywy żołnierzy, ale również z moich, bo zobaczmy, co się będzie działo. Ano teraz, no wiadomo, mówi się o tych kursach, że niedługo będą y, sześciomiesięczne i tak dalej, i tak dalej. No nie wiadomo, czy to w ogóle coś ma z tym wspólnego, czy też nie. Mało istotne, ale jak to wygląda z perspektywy żołnierza? Pani ma ulgi, my musimy zapieprzać, ta pani jest dowożona, my nie. Nie można jej za dużo zlecić, bo każdy już wie, więc zaciąga ręczny, szczególnie przy zadaniach, jeżeli chodzi o wysiłek fizyczny, prawda? Więc no i ta pani zda, robiąc wszystko na pół gwizdka, nawet jeżeli by chciała, to nie będzie się jej pozwalać, albo będzie mówiła uważaj, uważaj, będzie miała jakieś fory. Czy tak ma to wyglądać? Czy tak ma to wyglądać? No nie. Czy mają słuszną rację? No oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Druga sprawa. Pewien pan chorąży z innej jednostki wojskowej, do redakcji doszła taka informacja, <clears throat> że właśnie ten pan chorąży pełniący funkcję S P D K, e, były przyłożony zresztą tej pani gdzieś tam we wcześniejszym okresie, bardzo mu na tym zależy, żeby ten kurs ukończyła. Bo przecież trzeba sobie pomagać, prawda? Ja to wszystko rozumiem, ja też pomagam. Ale patrzę z perspektywy żołnierza i słucham innych żołnierzy. Ta pani niewątpliwie zasługuje na tą podoficerkę. Ja tego nie neguję, nie mówię, że to było coś po znajomości i tak dalej, i tak dalej. Absolutnie nie, nie jestem negatywnie nastawiony do tego żołnierza. Stan błogosławiony niestety bardzo dużo zmienia. Prawda? Nie dość, że na tym kursie, poza tym bardzo mocno usiłujący sprawić to pan chorąży S P D K, który lata biega, fruwa, żeby to wszystko było, żeby ta pani ukończyła. No i ja się teraz chciałbym zadać pytanie temu panu chorążemu. Panie chorąży, panie chorąży, czy takie kadry podoficerskie mamy tworzyć według pana? Pan jest S P D-kiem. Ta pani wyjdzie, dostanie promocję. Jeśli dostanie, ale pewnie w szybkim tempie, wiadomo, żołnierz wyróżniający się, na pewno bardzo dobry, jak mówiłem, nie zaprzeczam, tak? Dostanie tą promocję i pójdzie na dwa lata na urlop wychowawczy.
A ktoś będzie musiał zapieprzać na tym stanowisku, które już jest zblokowane, bo pani jest w domu. Czy panu chorążemu o taką pomoc właśnie chodzi? Ja nie wiem, może pan... Ja też się wstawiałem za swoimi przełożonymi, za, za swoimi podwładnymi. Również starałem się im zawsze pomóc, ale tutaj, no, w dobie takich czasów powinniśmy promować, wrzucać żołnierzy, szkolić ich, awansować oczywiście na wyższe stopnie wojskowe, ale tych, którzy będą pracować. Tak, pewnie jest tam więcej pani, one również mogą zajść w ciążę, no ale nie są teraz. A to moim zdaniem bardzo dużo zmienia, dlatego nie rozumiem tego pana chorążego, dlaczego tak lata, biega jak na stanowisko S P D K. Jest to dla mnie, było dla mnie jak najbardziej, no i to było dla mnie mocnym, mocnym zaskoczeniem. Kochani, to się oczywiście tam rozniosło. Wiem, że pani chce jak najlepiej, z tego co wiem, i podpisała, no dowiedziałem się to z kilku już źródeł, że pani podpisała dokument, w którym mówi, że ona będzie wszystko wykonywała bez żadnych poleceń, znaczy bez żadnych ulg, będzie robiła wszystko tak jak wszyscy i tak, tak, i tak dalej. Jeżeli tak jest, chwała pani za to, naprawdę. Ale aczkolwiek moim zdaniem jest to no, raczej nie, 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 nie do ogarnięcia. A dlaczego jest to nie do ogarnięcia? Z mojej perspektywy wygląda to tak. Ja jako gość, który siedziałby tam jako instruktor, wiem, że żołnierze przychodzą do mnie na punkt nauczania. Czy też jestem kierownikiem tym zajęć, tych zajęć i, i moi podoficerowie są tam instruktorami na e, punkcie nauczania. Pani by do mnie przyszła, ja wiem, że pani jest w ciąży i już bym kazał im uważać. Dlaczego? No bo moim zdaniem podpisanie takiego kwitu nic nie zmienia. Summa summarum, tak mi się oczywiście zdaje. Osoba, której nie daj Boże odpukać, coś by się stało. Zmieniłby się pani stan, że tak nagle, mógłbym to powiedzieć, czy też pogorszyło zdrowie, co również może wpłynąć na pani stan, wiadomo. Staram się delikatnie dobierać słów, to my będziemy za to odpowiedzialni. Dla mnie osobiście taki kwit nic nie załatwia. Starałbym się panią traktować ulgowo. Nie dla pani, dla siebie i dla moich ludzi, z którymi pani ma zajęcia. Dlatego bym to robił. Ale z drugiej strony dalej żołnierze to widzą i dalej mają słuszne pretensje. Też nie wiadomo, jak człowiek by zareagował. Pani jest pewna, że się pani nic nie stanie. Okej, ja to szanuję. To jest fantastyczne podejście z pani strony. Naprawdę. Ale nie wie pani, jak pani się będzie czuła, gdyby coś się stało niedobrego. I może tak to zakończę. Niedobrego. Coś by się stało. Prawda?
Czy ktoś inny nie zostałby obarczony winą? I to jest takie koło zamknięte niestety. Możecie się ze mną zgadzać, możecie się ze mną nie zgadzać, ale taka jest prawda. Ja tak to widzę. Przez lata wykonywałem takie obowiązki, wiem, z czym to się je i wiem, że przede wszystkim trzeba myśleć o sobie, bo taki wypadek, zdarzenie może rozpieprzyć każdemu karierę wojskową, a przełożeni wyżej się wyprą wszystkiego, bo my nie kazaliśmy albo inne takie rzeczy. Sami wiecie, koledzy, koleżanki mundurowi, jak jest. Także dla mnie osobiście jest to nie do przyjęcia. Jest to nie do przyjęcia ze względu na same bezpieczeństwo pani, bezpieczeństwo moje i tak dalej, żeby się później po sądach gdzieś nie, nie tłuc. No i oczywiście jest to dla mnie nie, nie do przyjęcia, powtórzę raz jeszcze, z perspektywy żołnierza, bo dla mnie jest to śmieszna, idiotyczna sytuacja. Zdaję sobie sprawę, że jest to pewnie może pierwsza taka w Polsce, ale tego będzie więcej, dlatego warto o tym mówić. No bo taka osoba no ukończy szkołę i jak mówiłem, pójdzie na dwa lata na urlop wychowawczy. No to chyba nie o to chodzi. Czy nie lepiej, a zanim dojdzie do pełni sprawności, W F i inne takie rzeczy, sami wiecie jak jest, więc teraz mm, nie lepiej wrzucić w to miejsce kogoś innego, kto akurat w tym przypadku nie dostał się, no po prostu no nie dostał się, albo e, po prostu no, no, no nie został skierowany. Może tu wyszukać jakąś perełkę, która zajmie to miejsce e, i będziemy mieli żołnierza na lata, już kształcić następnego. Ja osobiście poszedłbym w tym kierunku. Jeszcze raz, nie mam nic przeciwko pani, po prostu to jest logiczne. Ja to odbieram jak szkoda w mieniu. No ludzie drodzy, tak to odbieram, no. Nie wiem, jestem bardzo ciekawy, czy się ze mną zgodzicie, czy ktoś o mnie powie coś złego na ten temat. O, kobieta w ciąży, to sram, to tamto, ale przecież to patrząc, jak ja bym był kierownikiem jakiegoś zakładu, to chciałbym, żeby mi pracownicy pracowali. Nie skierowałbym na stanowisko kogoś, kto wiem, że po co ja mam w niego inwestować, kiedy on mi za chwilę powie, no ale w ciąży jestem, nara. Po co ja mam tracić pieniądze? Szkoda w mieniu jak nic. Szczerze mówiąc, pani wie, że tak jest. Przełożeni pewnie wiedzą, że tak jest. Żołnierze też wiedzą, że tak jest. Ja na miejscu tej pani po prostu cieszyłbym się z ciąży i dla własnego bezpieczeństwa napisał rezygnację. Każdy by to zrozumiał i wszyscy by byli szczęśliwi. Taka jest prawda. Ale kochani, to nie koniec. E, ja oczywiście, dlaczego o tym mówię? Już w dniu wczorajszym, to jest dnia czternastego dziewiątego, e, wypuściłem dokument do e, dowódcy brygady.
E, mogę tutaj powiedzieć, jaka to jest siedemnasty W B Z, ale nie będę mówił, w jakiej jednostce jest kurs podoficerski i tak dalej, i tak dalej. Sytuacja ta jest sprawdzona, więc od razu mówię, w jakiej brygadzie to się dzieje i właśnie wysłałem dokument do pana generała z zapytaniem. Oczywiście króciutko może tak przedstawię, jako jest to dotyczyło udzielenia informacji dla redakcji, informacji publicznej. Szanowny panie generale, do redakcji wpłynęła informacja o niecodziennej sytuacji, która ma miejsce na kursie podoficerskiej w panu podoficerskim w podległej pana jednostce. Tu podałem gdzie dokładnie. Redakcja ustaliła, że jedna z kursantek przyjechała na ten kurs będąc już w ciąży. Według naszych informacji sytuacja ta mocno zaburzyła szkolenie, a specjalne traktowanie tego żołnierza mocno zaniepokoiło innych kursantów. Na podstawie prawa prasowego i tak dalej, i tak dalej, nie będę wam tego. No i ogólnie chciałbym wiedzieć, czy pan generał został poinformowany o tej sytuacji. Eee, już wam, kochani, mogę powiedzieć, dzisiaj się dowiedziałem, pan generał mocno był, że tak powiem, e, miał mnóstwo obowiązków do wykonania, więc e, z tego co wiem, chyba nie jest za bardzo zaznajomiony z tą sytuacją. Dlatego tym bardziej się cieszę i tym bardziej uważam, że powinienem był go o tym powiadomić. Dwa. No i tutaj ruszamy, już nie będę tak konkretnie czytał, ale właśnie o tym wykonywanie zadań, jakim sposobem ta pani znalazła się na, na tym kursie, czy może przełożeni wiedzieli o tym, czy może pani zataiła, może wiedzą, to jest bardzo ważne. Samo zachowanie żołnierza podoficera jest bardzo ważne. Jeżeli pani byłaby w ciąży, zataiłaby tą informację, to też niedobrze o niej świadczy. Nie mówię, że tak było. Nie mówię, że tak było. Eee, właśnie zadałem tutaj pytania o pana S P D K, który tak bardzo lata biega. Jestem bardzo ciekawy, dlaczego. Dlaczego pan chorąży tak bardzo nalega, żeby ten żołnierz ukończył ten kurs? No tutaj, panie chorąży, myślimy, myślimy, przyszłościowo myślimy. To nie znaczy, żeby komuś zrobić dobrze, tylko żeby zrobić armii, bo pana obowiązkiem, szczególnie pełniąc, pełniąc taką funkcję, jest myśleć o armii, a nie o sobie czy o kimś innym. O przyszłości, o funkcjonalności, o żeby to wszystko trybiło dobrze. A pan tymczasem stara się, żeby... No przepraszam, że o tym mówię, ale tak to wygląda. Nasłuchałem się troszeczkę. A pan tymczasem robi wszystko, żeby, żeby komuś tam, kto nie będzie miał żołnierza, utrudnić życie. No chyba nie o to chodzi, prawda? Czy to prawda o tym dowożeniu, jeżeli chodzi o dowożenie na te zajęcia? Zapytałem również o podpisanie tej właśnie deklaracji. Jestem ciekawy, czy to rozwiąże sposób, czy to jest ok dla pana generała i czy tam już tych właśnie innych przełożonych, prawda? No i przede wszystkim, kto weźmie odpowiedzialność, mimo podpisania takiego kwitu, kto weźmie odpowiedzialność za ewentualny uszczerbek na zdrowiu, albo nie powiem co gorszego. No i właśnie, no i pytanie klucz, czy ta pani ukończy kurs, I będzie promowana na stopień kaprala. To zostało wysłane wczoraj. Czekam na odpowiedź. Z tego moje pisma zazwyczaj są czytane w ten sam dzień, jeżeli dojdą w ciągu dnia albo na dzień następny. Dzisiaj mamy piętnastego dziewiątego. Wiem, że na pewno ten dokument dotarł. Znaczy, wiem, że dotarł. Więc no cóż, tutaj. Ehm, tak, to by było co na razie z mojej strony. Jestem bardzo, bardzo ciekawy, jak to wszystko wyjdzie. Zwrócę się tutaj do pana generała. Panie generale, naprawdę współczuję tej sytuacji, jest to ciężki orzech do zgryzienia, ale muszę panu powiedzieć, że my, żołnierze, patrzymy na to z wielkim zainteresowaniem. To, co pan zrobi, to, jaką pan i panu podlegli oficerowie, jaką decyzję podejmiecie, będzie tak naprawdę takim wyznacznikiem na przyszłość. Rozumie pan? Na to zwracali mi uwagę sami żołnierze, którzy, z którymi akurat rozmawiałem. Więc to jest taki wyznacznik na przyszłość, bo to jest ważne. To będzie taki, wie pan, jeżeli tutaj dojdziecie do wniosku, ja myślę, że ta pani by, no najlepiej by było, żeby pani sama kwit napisała po prostu. No jest pani w takim, jest to po prostu nie fair w stosunku do innych, ja tak uważam. Więc tutaj, e, no macie tam państwo ciężki orzech do zgryzienia, no ale mówię, według mnie i innych moich rozmówców, to jest taka szkoda w mieniu, bo dowieziecie do końca, dopchniecie żołnierza, który no nie do końca uczestniczy w tym wszystkim, choć może uczestniczy, ale jest wielkie ryzyko i tak dalej. Czy to jest warte podjęcia? Nie wiem, ale w każdym razie finalnie mamy człowieka, który no nie będzie wykonywał swoich obowiązków służbowych. Nie tak to powinno wyglądać. Są czasy, jakie są. Powinniśmy tworzyć naprawdę z rozmysłem te kadry podoficerskie. Powinno to trybić jak wiadomo, jak dobrze naoliwiona maszyna, a nie, że tutaj jakiś pan chorąży sobie lata biega, bo ktoś ma ukończyć i ukończy. No. Decyzję wy podejmujecie, ale dla mnie byłoby to promocja, dokończenie, promocja osoby, która nie będzie pracowała przez najbliższe lata, siłą rzeczy. Nie, że nie chce, tylko po prostu to będzie fakt. Byłoby to niezrozumiałe. Jestem bardzo, bardzo ciekawy odpowiedzi i co tam dalej będzie. Jak, jeszcze raz mówię, ja życzę tej pani jak najlepiej. Ja się cieszę, że kolejny obywatel będzie tutaj na na naszym, jak to się mówi, w naszym pięknym kraju. Bardzo się cieszę. Ale takich sytuacji, no, no trzeba o takich rzeczach mówić. Dlaczego? A pamiętacie, kochani, jak tam pewna jednostka świętowała narodziny, bo pani urodziła w jednostce. Pamiętacie? No i co? Według was powinno dochodzić do takiej sytuacji? Że kobieta się chowa z ciążą i inne takie tam rzeczy? Tam też był myk, że tam pani też chciała coś uzyskać z tego, co pamiętam, tylko po prostu, jak to się mówi, no, no, no ale najważniejsze, dobra, nie będę się rozwijał, najważniejsze się jednostka cieszy. Także to tyle. Łapka w górę, komentarz taktyczny, kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić dalszych treści. Ja panu generałowi życzę wszystkiego najlepszego. Pani przyszłej mamie również życzę wszystkiego najlepszego, ale przede wszystkim patrzmy, gdzie pracujemy, co robimy i jak to wszystko powinno wyglądać, a nie, że komuś trzeba dobrze zrobić, prawda? Także yy, jeszcze raz dziękuję wszystkim osobom, które wspierają kanał. W opisie pod filmem bądź pod samym filmem, jeżeli macie możliwości wsparcia, możecie wesprzeć dalsze wyjazdy, inwestycje w sprzęt i inne takie rzeczy, lub też poprosić, poprosić lub też postawić nam wirtualną kawę, za co ja i moi koledzy, koleżanki z redakcji również jesteśmy bardzo, bardzo yy, wdzięczni. Yy, to na tyle. Komentarze, kultura, bardzo bym prosił, yy, żeby YouTube tego nie usuwał. I tyle. Tak, moi drodzy żołnierze, koleżanki, koledzy, życzę wam naprawdę mądrych przełożonych. Życzę wam, żebyście cały czas mieli to żołnierskie szczęście. Życzę wam naprawdę wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Tych tematów, o których jest, o których mówicie, jest tak dużo, że się w głowie nie mieści. Nie wszyscy macie to szczęście do przełożonych, a powinniście mieć. No nic. Eee, kłaniam się wam nisko. Aleksander. Cześć.